Szanowni Państwo, zajmujemy się produkcją aerodynamicznych kontenerowych suszarni do drewna. Suszarnie te wykonujemy z używanych kontenerów chłodni, które uprzednio przygotowujemy i naprawiamy. Naprawa polega na wymianie uszczelek, wymianie sworzni, naprawie zamykań, usunięciu niepotrzebnych stalowych elementów. To jest większa suszarnia 8-metrowej długości. Suszarnie są docieplane i wygłuszane 5-cm wełną akustyczną i przykrywane blachą elewacyjną. Profil T18 na dachu, profil T8 na bokach. To są kominki wentylacyjne. Górny służy do usuwania wilgoci, pary. Dolnym jest zasysane świeże powietrze z zewnątrz. Tutaj w przypadku tej suszarni są zastosowane uszczelki PVC ośmiopiórowe. Podłogi wylewamy nową posadzką żywiczną albo po prostu naprawiamy. Tutaj były wymienione kątowniki przypodłogowe. Drzwi były też naprawiane. Na podłodze zainstalowane zostały szyny, czyli torowisko, które jest dwuczęściowe, to jest wewnętrzne, można sobie go odkręcić w razie potrzeby. Zewnętrzne jest lustrzanym odbiciem. Tam znajduje się. I do takiej 8-metrowej maszyny proponujemy 6 wózków o długości 1,24 m, szerokości 2,35 m, z profilu 60 na 40 nierdzewnego o grubości 3 mm, 3 pary kół z poliamidu. Każde koło wytrzymuje 460 kg, nie jest łożyskowane, nie wymaga obsługi. Na tylnej ścianie znajduje się obudowa układu turbinowego, wewnątrz turbina, czyli wentylator. Po prawej stronie mamy sondę od termostatu, który steruje temperaturą poprzez pracę silnika. Stację pomiarową firmy Tunnel. To jest wkładka celulozowa, która mierzy nam wilgotność powietrza, czujnik temperatury powietrza i na ścianie mamy rozłożone 3 pary przewodów zakończonych wtyczkami bananowymi. To służy do pomiaru wilgotności drewna. Tutaj mamy igły, które się uprzednio wbija w drewno w odległości 25 mm.
Pod sufitem zainstalowany jest strop pozorny. Ten strop służy do transportowania powietrza do przodu. Powietrze się odbija od drzwi i przepływa pomiędzy materiałem, między deskami, wraca z powrotem do turbiny. To jest suszarnia 8-metrowej długości, silnik 22 kW. Tutaj mamy suszarnię 3,5 metra długości, silnik 7,5 kW. Silnik pracuje w zależności od potrzeb. W przypadku dęba 54 do 6 godzin, w przypadku cienkiej sosny od 10 do 14 godzin na dobę. Tutaj jest suszarnia 6 metrów 20 cm, silnik 15 kW. Zraszacz służący do nawilżania na przykład dęba albo jesiona grubego. Pozostałe wózki do 8-metrowej suszarni. No i zewnętrzne torowisko, czyli najazd. Tutaj Państwu jeszcze chciałem pokazać, jak wygląda miernik firmy Tunnel. Mamy na nim odczyt temperatury powietrza, wilgotności powietrza poprzez tą płytkę celulozową i wilgotności drewna w 3 punktach. Tutaj też jest zraszacz, tak jak w każdej suszarni. Silnik 22 kW. Tabliczka znamionowa, rozdzielnica sterująca silnikiem. Tu mamy wyłącznik główny, wyłącznik do uruchamiania silnika poprzez soft start. Tu mamy zabezpieczenie termiczne silnika, termostat z regulacją co 1 stopień. Histereza jest ustawiona na 3 stopnie. Wyłącznik różnicowo-prądowy, programator dobowy do ustawiania czasu pracy. Gdybyśmy mieli taryfę tańszą prądową w nocy, to może w nocy pracować suszarnia lub można dostosować czas pracy suszarni do innych energochłonnych urządzeń. Dziękuję Państwu.